Ride BNB to jest coś, o czym będę dzisiaj chciał Wam powiedzieć, tak, że tak powiem skrótowo. Czy spotkaliście się już z tym określeniem, z tą nazwą, z tym logotypem? Czy orientujecie się, co to takiego może być?
Nie.
Nie słyszeliśmy.
Dobrze, moi drodzy, w takim razie już mówię, o co chodzi. Pierwszy na świecie program budowania społeczności na blockchainie OPBNB. Zmierzamy w kierunku przyszłości. Czym jest smart contract? Smart contract to samoczynnie realizowana umowa cyfrowa zapisana w kodzie, funkcjonująca na platformach blockchain, na przykład takich jak Ethereum, czyli blockchain, świat kryptowalut i samorealizujące się umowy zawarte w kodzie na blockchainie. Bez żadnych pośredników, eliminacja całkowita, takie szerokie zastosowanie smart kontraktów, między innymi w sektorach takich jak finanse i zarządzanie łańcuchem dostaw. Nie będę Wam w tej chwili opowiadał w szczegółach tego, bo jest to wiedza dosyć obszerna. Jeżeli temat Was zainteresuje i będziecie chcieli zgłębić i wiedzieć, co to jest smart contract i jak on działa, naprawdę bardzo dużo tej wiedzy jest w internecie i można ją sobie zdobyć. Ja tylko tak sygnalnie mówię, o czym będziemy mówić i z czym mamy tutaj do czynienia. Więc na pewno mamy do czynienia ze smart contractem, który jest wykorzystywany do tego, abyśmy mogli sobie skumulować określoną ilość tokena BNB, który jest tokenem największej giełdy na świecie Binance. Jest to jedna z pięciu najpopularniejszych kryptowalut na świecie z kapitalizacją przekraczającą 81 miliardów dolarów i aktualną ceną poniżej 1000 dolarów. Tutaj ten slajd troszeczkę już jest może nieaktualny, bo ta cena 525 dolarów za BNB to miała miejsce 2-3 miesiące temu. Na dzisiaj to jest już powyżej 700 dolarów za jedno BNB. O zaletach smart kontraktu to, co sygnalnie też wspomniałem, jakikolwiek brak administracji, niezmienny kod, Brak konieczności, jakiejkolwiek konieczności składania wniosków o wypłatę. Jest to inteligentny kontrakt, który program partnerski Ride BNB czyni absolutnie unikalnym i automatyzuje wszystkie transakcje, które są przeprowadzane pomiędzy uczestnikami tego programu i eliminuje pośredników. Zwiększa to bezpieczeństwo, redukuje oszustwa i usprawnia wszystkie operacje. Z racji tego, że wszystkie operacje są przeprowadzane bezpośrednio na portfelach zewnętrznych, na których kumulujecie i zbieracie swoje własne BNB. Dlaczego wybraliśmy? No to już mówiłem. Według analityków rynkowych sugeruje się, że ta kryptowaluta ma znaczący potencjał wzrostu w nadchodzących latach. Z racji tego, że start listowania na giełdzie BNB to jest rok 2017. W roku 2020 jej wartość osiągnęła już 21 dolarów i zobaczcie, tu jest taka ciekawostka, w ciągu jednego dnia cena potrafiła się zmienić o ponad 50% i sukcesywnie od tamtego czasu ta cena co miesiąc wzrasta, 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 wzrasta i na dzisiaj jest to ponad 700 dolarów już. Jeżeli chodzi o przyszłą cenę BNB, analitycy szacują, że w 2026 roku cena ta będzie wynosiła minimalnie 3300 dolarów, a maksymalnie może wynosić 3800, więc tutaj kolejne, że tak powiem, prognozowanie potencjału wzrostowego. I teraz, jeżeli nie wykorzystaliście, czy nie wykorzystałeś, nie wykorzystałaś swojej szansy na to, żeby zarobić na Bitcoinie, bo niewiele osób rzeczywiście miało taką możliwość, skorzystała z tego aktywnie. Jeżeli nie skorzystałeś z Ethereum, a powiem Wam, że ja taką szansę miałem i też z niej nie skorzystałem. Bo na przełomie roku 2016-2017 kupowałem Ethereum po niecałe 7 dolarów. Dzisiaj Ethereum to jest 3450 czy 80 dolarów. Ten kurs się troszeczkę zmienia, ale zobaczcie, minęło 8 lat i z 7 dolarów 3400 dolarów. Policzycie sobie procent zwrotu? Ja nie będę tego robił. Macie kalkulatory pod ręką, liczcie sobie. Tak będzie prościej. Więc ja tego potencjału dla Ethereum też nie wykorzystałem. Miałem Ethereum, obracałem Ethereum, ale to było na zasadzie kupił, sprzedał, coś zarobił, coś stracił. Wykorzystywałem Ethereum do innych celów niż takich typowo spekulacyjnych, że miałbym je położyć sobie i miałyby leżeć, czy może inwestycyjnych bardziej niż spekulacyjnych, prawidłowe słowo. Więc ja tej szansy też nie wykorzystałem, ale jest kolejna możliwość BNB. W jaki sposób możemy na tym zarobić? Tutaj nie będę mówił o tym, w jaki sposób możemy kupić BNB i je przetrzymać po to, żeby zarobić na wzroście wartości kursu samego tokena BNB, tylko w jaki sposób możemy kumulować sobie BNB na swoich portfelach, nie wydając na to żadnych poważnych środków. Czy to jest dla Was interesujące?
Tak, tak, tak.
Tak. Interesujące bardzo.
3, 4,
Bardzo, bardzo.
5, a reszta?
5.
Tak, tak, tak.
No, ja też jestem za.
Zatkało.
Jeżeli dla kogoś nie jest interesujące zbieranie tokena, który rośnie na wartości, no to może nie, że tak powiem, przez przypadek tutaj trafił.
Pewnie.
Ale okej, idźmy dalej. Do czego jest używane BNB? Blockchain BNB jest przede wszystkim jako Binance Chain błyskawiczny i zdecentralizowany handel. Inteligentne kontrakty, tak jak ten, o którym będę dzisiaj więcej jeszcze mówił, oraz zdecentralizowane aplikacje z niskimi kosztami. Czyli ta aplikacja Ride BNB między innymi jest oparta na blockchainie BNB. Wykorzystywany również do płacenia opłat, stakingu oraz funkcji użytkowych w ekosystemie Binance. Więc wszystkie funkcje handlowe, wszystkie funkcje wymienne, z racji tego, że są to małe opłaty przesyłowe, małe opłaty transakcyjne wynoszące 0,2 BNB za każdą transakcję. To jest mniej więcej w tej chwili około 6 groszy za taki przelew z portfela na portfel. Do tego BNB jest wykorzystywane jako środek przeniesienia wartości. Czym jest OPI BNB? Jest to sieć, tak zwane Optimum, o, przepraszam, Optimizm. Jest to sieć stworzona specjalnie do tego, żeby przyspieszyć skalowalność i przyspieszyć działanie systemu BNB Chain jako jeden z elementów tego systemu. Obniżone opłaty transakcyjne, czyli to, o czym powiedziałem, do 0, do 2 dziesięciotysięcznych BNB za każdą transakcję. W praktyce to już jest potwierdzona wydajność tej sieci i możliwość przeprowadzania wielu set tysięcy transakcji w krótkim okresie czasu.
Co będziemy potrzebowali do tego, aby zbierać swoje BNB? Przede wszystkim portfel, na którym one się będą zbierały. Rekomendujemy tutaj portfel SafePal. Oczywiście można też wykorzystać inne istniejące na rynku portfele, takie jak na przykład MetaMask lub Trust Wallet, ale, że tak powiem, program, o którym mówię, najlepiej funkcjonuje z portfelem SafePal. Dlaczego? Dlatego, że portfel SafePal jest jednocześnie zintegrowany z Binance DEX, czyli bezpośrednio z portfela SafePal mamy możliwość wymiany i dokonywania transakcji na giełdzie Binance bez oddzielnego wchodzenia na tą giełdę. Bezpośrednio z poziomu portfela możemy te operacje prowadzić. No i przede wszystkim, tak jak większość portfeli, jest to portfel bezpieczny, tak? Klucz prywatny, uwierzytelnianie biometryczne, hasła, kopie zapasowe, no to wszystko, co się wiąże z pełnym bezpieczeństwem dla tego rodzaju portfeli. Możemy używać do tego portfela sprzętowego, czyli coś na podobieństwo pendrive'a z małym wyświetlaczem, w którym możemy te transakcje sobie przeprowadzać, jak również portfela mobilnego, który instaluje się na urządzenie mobilne, czy to działające na Androidzie, czy działające na zgniłym jabłuszku. I teraz w jaki sposób rozpocząć zbieranie swoich własnych BNB na tym właśnie portfelu? Po pierwsze, musisz pobrać taki portfel na swoje urządzenie mobilne. Robi się to dosłownie w półtorej minuty. Odnajdujemy sobie na Google Play albo na Apple Store tą aplikację, ściągamy na portfel, konfigurujemy, zabezpieczamy hasłem. Nie podajemy tutaj żadnych danych, bo to jest blockchain, wszystkie dane są anonimowe, więc nie ma tutaj konieczności przeprowadzania żadnego procesu KYC, przesyłania dokumentów, skanowania twarzy czy czegokolwiek innego. Jest to absolutnie anonimowe, więc taki portfel sobie uruchamiamy, zabezpieczamy, konfigurujemy pod to, żebyśmy mogli na tym portfelu gromadzić swoje tokeny BNB. Następnie doładowujemy ten portfel przy użyciu BNB właśnie. Rejestrujemy się do programu z linku polecającego osoby, która tutaj Was dzisiaj zaprosiła, i rozpoczynamy przygodę z programem Ride BNB, czyli zaczynamy zbierać swoje BNB tokeny. Teraz, żeby je zacząć zbierać na swój portfel, potrzebował będziesz objąć w posiadanie jeden, przepraszam, nie jeden, kilka z pakietów czy też poziomów dostępności dla możliwości uzyskiwania nagród, czy też wypłat z programu w postaci BNB. Moja rekomendacja <clears throat> i strategia, którą ustaliliśmy sobie tutaj wspólnie już z kilkoma osobami, jest taka, że obejmujesz sobie w posiadanie 6 pakietów BNB, czyli tak zwanych 6 poziomów, z których będziesz mógł czy mogła otrzymywać swoje wynagrodzenie. Wartość tych 6 pakietów to jest 0,2 BNB, czyli na chwilę obecną po dzisiejszym kursie to jest około 143 dolarów lub 590 zł. Co dalej? Żeby smart contract, do którego się podłączysz, prawidłowo dla Ciebie pracował, potrzebujesz dołączyć do tego programu minimum 2 osoby. Wtedy uruchamia się Twój smart contract i będziesz mieć prawo do tego, aby pobierać nagrody i wynagrodzenia ze wszystkich 12 wcześniej wspomnianych poziomów w Twojej strukturze organizacyjnej. Działa mniej więcej to w ten sposób. Z pierwszego poziomu od dwóch osób, które bezpośrednio zarejestrują się do programu z Twojego polecenia, otrzymasz po 0,04 BNB, łącznie będzie to 0,08 BNB. Z poziomu drugiego otrzymasz 0,06 BNB od każdej z czterech osób, czyli łącznie 0,24 BNB. Ta struktura oczywiście będzie się rozwijała będzie przechodziła w kolejne poziomy, gdyż, tak jak powiedziałem, aby mieć prawo i możliwość pobierania nagród z tego programu, z tego systemu, z Twojej rekomendacji muszą być zarejestrowane minimum dwie osoby. Wtedy nabywasz prawo do pobierania wszystkich nagród, wszystkich prowizji do 12 poziomów głąb. Z trzeciego poziomu od 8 kolejnych osób, które przyłączą się do Twojej grupy, otrzymasz po 0,12 od każdej osoby, czyli 0,96 BNB łącznie. Z czwartego poziomu, czyli od 15 osób do 30 osób, z czwartego poziomu dochody również trafią do Ciebie. Z piątego, z szóstego również. Do 12 poziomu będziesz otrzymywać dochody w podobny sposób. Teraz zobaczcie, jakiego rzędu są to kwoty. To już to, co powiedziałem, do poziomu trzeciego omówiłem szczegółowo. Na poziomie czwartym będzie 16 osób, na poziomie piątym 32, na poziomie szóstym 164, 128, 256, 512 na dziewiątym, na dziesiątym 1024, na 11 2048, na 12 4096. Łącznie Twoja organizacja może liczyć maksymalnie, niestety, tylko 8190 osób. Znaczy, może nie, może liczyć więcej, ale wynagrodzenie będziesz otrzymywał tylko i wyłącznie od takiej ilości osób, co się przełoży w cyfrach na kwoty 33,5 tysiąca BNB. I teraz zobaczcie, jak to się ma w poszczególnych poziomach. Obejmując posiadanie 6 pierwszych pakietów, czy też poziomów, będę tu używał zamiennie tego nazewnictwa, nabywasz prawo do pobierania nagród z pierwszych 6 poziomów, czyli od pierwszych dwóch osób z pierwszego poziomu, od 4 osób z drugiego, od 8 z trzeciego, od 16 z czwartego, od 32 z piątego i od 64 z szóstego. I z każdego poziomu jest innej wartości nagroda od każdej osoby. Co łącznie z tych tylko pierwszych 6 osób da Ci wynagrodzenie około 8 BNB. Czym dalej, tym tylko lepiej. Te cyferki, zobaczcie, one się z każdym poziomem zwiększają, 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 zwiększają. Jeszcze o tym szczegółowo powiem przy omówieniu sposobu podziału tych środków, w jaki sposób one tutaj się nam dzielą pomiędzy wszystkich uczestników tego programu. Dodatkowo osoby, które osiągną poziom 10, 11 i 12, otrzymają dodatkową pulę środków z tak zwanych opłat licencyjnych lub tantiemowych, która z obrotu światowego wynosi 1% i jest dzielona pomiędzy wszystkich uczestników tego systemu w ilościach tutaj, tak jak widzicie, 0,35 do poziomu 10, 0,35% do poziomu 11 i 0,3% do poziomu 11. Czyli wszystkie osoby, które osiągną poziom 10, 11, 12, będą brały udział w podziale tych środków z puli ogólnoświatowej. A powiem Wam, że to są całkiem, całkiem przyjemne środki, z racji tego, że w tej chwili w systemie jest już ponad pół miliona ludzi na całym świecie, a to dopiero początek, bo to jest dopiero 3 miesiące, jak ten program został uruchomiony i działa na świecie. No cóż, jakie są zalety społeczności Ride BNB i takiego sposobu budowania biznesu? Przede wszystkim unikalność. Unikalność tego modelu wynikająca z tego, że wszystko jest zautomatyzowane, zrobione na blockchainie pod postacią inteligentnego kontraktu z najnowocześniejszą funkcjonalnością.
Struktura binarna wypłacająca zyski wszystkim członkom społeczności jest całkowicie automatyczna. Nie ma tutaj jakiejkolwiek ingerencji człowieka. Nikt tutaj do tego nie przykłada ręki, bo wszystkie operacje, wszystkie transakcje są zapisane w smart kontrakcie i realizowane bezpośrednio w blockchainie. Więc cokolwiek się tutaj dzieje w Twojej organizacji, w Twojej grupie, strukturze, automatycznie jest przesyłane na Twój zewnętrzny portfel, co jednocześnie powoduje to, że jest to w pełni bezpieczne, bo środki nie są gromadzone na żadnej platformie, na żadnej scentralizowanej platformie, na żadnych serwerach, tylko wszystko jest automatycznie przesyłane bezpośrednio na Twój zewnętrzny portfel, taki jak SafePal, o którym mówiłem, lub inne, o których też wspomniałem, na przykład MetaMask lub Trust Wallet lub jakikolwiek inny, który tutaj sobie zechcecie do tego programu podłączyć. W przyszłości Ride BNB zakłada, że tokeny będą wykorzystywane jeszcze do innych funkcjonalności, takich jak projekty gier, zostanie stworzony własny blockchain, giełda i ewentualnie boty handlowe, które też będą miały możliwość zarabiania dodatkowych tokenów. Dlaczego Ride BNB? Przede wszystkim brak centralnego zarządzania. Smart contract steruje wszystkim, brak tutaj osoby czy osób, które miałyby jakieś władztwo nad całym projektem, nad całym programem. Przez to jest program odporny na jakiekolwiek manipulacje i oszustwa. Smart contract jest zamknięty i nie można dokonywać w nim jakichkolwiek zmian. Jest to trwałe i niezmienne pod postacią zapisów w smart kontrakcie. Wszystkie procesy są zautomatyzowane i realizowane za pośrednictwem inteligentnych kontraktów. No i jeszcze właśnie dlaczego? Przede wszystkim to, o czym już mówiłem, ponad 500 tysięcy ludzi już w tej chwili na całym świecie korzysta z Ride BNB. To jest tylko 3 miesiące i Ride BNB jest obecne już w ponad 30 kilku krajach na świecie. Tu jeszcze polskiej flagi nie ma, bo my dopiero zaczynamy, więc ta mapa się bardzo szybko będzie tutaj nam zmieniała. Program rozwija się bardzo szybko, bardzo dynamicznie. W 3 miesiące ponad pół miliona ludzi dołączyło się do tego programu i w ciągu tych 3 miesięcy program już wygenerował wiele osób, które zarobiły dzięki temu bardzo pokaźne sumy. Tutaj liderką w tej kwestii jest pewna pani z Afryki, która zarobiła ponad 3 miliony dolarów. 3 miliony dolarów. W tak krótkim okresie, w takim, powiedziałbym, biednym kraju jak RPA.
Ok, to tak, że tak powiem, z ogólnych wiadomości, takich teoretycznych, a teraz może coś bardziej praktycznego. W jaki sposób następuje podział środków w ramach systemu Ride BNB? Tak jak powiedziałem, jest tutaj tworzona pewnego rodzaju organizacja, struktura binarna, dwójkowa, liniowa. System automatycznie uzupełnia wszystkie wolne miejsca kolejnymi osobami, które rejestrują się do tego programu, zgodnie z kolejnością taką, że ustawia te osoby w kolejności od góry do dołu i od strony lewej do prawej. System dwójkowy, liniowy, podobnie jak w innych programach. I teraz co się dzieje dalej? Ty, dołączając się do programu, wykupujesz sobie swoją pozycję, ustawiasz ją w takiej właśnie strukturze, w takiej organizacji. Tak jak powiedziałem, rekomendujemy, działamy systemem zakupu pierwszych 6 poziomów, czy też pierwszych 6 pakietów. Jest to wartość około 0,2 BNB. Tu napisałem dokładnie, jest to 19,68, ale z opłatami przesyłowymi dobrze jest na portfelu mieć przygotowane 0,2 BNB. I co się wtedy dzieje? Zakupu Twojego pierwszego pakietu wynagrodzenie otrzymuje osoba, która jest jeden poziom nad Tobą w strukturze organizacyjnej. Z zakupu Twojego drugiego pakietu wynagrodzenie otrzymuje osoba, która jest dwa poziomy nad Tobą w Twojej strukturze. Albo Ty jesteś w jej strukturze, właściwie tak powinienem to określić. Z poziomu wynagrodzenie z Twojego poziomu trzeciego, czy też trzeciego pakietu otrzymuje osoba, która jest trzy poziomy nad Tobą, z Twojego czwartego pakietu osoba, która jest cztery poziomy nad Tobą, z Twojego piątego osoba, która jest pięć poziomów nad Tobą i z Twojego szóstego pakietu osoba, która jest sześć poziomów nad Tobą. I tak do poziomu 12. Ja tutaj, że tak powiem, zatrzymuję się na tych sześciu, żeby pokazać Wam pewien model, jak to działa, pewien schemat, ale tak się dzieje do poziomu 12 do góry i tak się dzieje też do poziomu 12 w dół. Razem oddajemy do struktury, do innych osób 0,19 BNB. Pamiętacie, ile było, jaki był koszt zakupu tych sześciu pakietów? Notujecie?
143 dolary lub 590 zł.
Ale w BNB podawałem tu przed chwilą.
No 19, 0, no tyle, no 19 z czymś, nie?
0,2.
19,68. Więc te 68 jest przeznaczane dodatkowo na 1% wynagrodzenia dla osób poziomu 10, 11, 12 i dodatkowo 1% dla twórców tego programu, bo oni biorą tylko 1% ze wszystkich środków, które tutaj w systemie są przekazywane pomiędzy uczestnikami.
Tak.
Ok, lecimy dalej. I teraz pod tobą, żeby smart contract dla ciebie zadziałał i żebyś zaczął zarabiać swoje środki, potrzebujesz dołączyć do tego programu minimum swoje dwie osoby. I z dołączenia tych osób otrzymasz wynagrodzenie dwa razy po 0,04 BNB. W twoim kolejnym poziomie kolejne osoby będą się dołączały, system je ustawi pod tobą. Będą to 4 miejsca, które system wypełni i od tych 4 osób otrzymasz po 0,06 BNB za każdą. Z trzeciego poziomu otrzymasz od 8 osób po 0,12 BNB za każdą. Z poziomu czwartego od 16 osób otrzymasz po 0,24 BNB za każdą osobę. Z poziomu piątego otrzymasz 32 razy od 32 osób po 0,48 BNB. Z poziomu szóstego otrzymasz od 64 osób, które się ustawią na Twoim szóstym poziomie, po 0,96 BNB. Łącznie, a może jeszcze nie, moment, i tak będzie się działo do poziomu 12. Każdy poziom to ilość osób w poziomie razy 2 i ilość i wartość nagrody, którą będziesz otrzymywał z takiego poziomu, też razy 2, ale mnożona przez ilość osób. I tak jak widzicie, 12, 24, 48, 96. Wszystko jest razy 2, razy 2, razy 2, razy 2. I tak do poziomu 12. Z tych sześciu poziomów, tylko z tych sześciu poziomów, to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, prawie 8 BNB. Po dzisiejszym kursie to jest 23 tysiące złotych. Ponadto wyższe poziomy dokładnie tym samym schematem. Z poziomu siódmego od 128 osób wynagrodzenie, z poziomu ósmego od 256 osób dostaniesz nagrodę, z poziomu dziewiątego od 512 osób dostaniesz nagrodę, z poziomu dziesiątego od 1024 osób, z poziomu 11 od 2048 osób i z poziomu 12 od 4096 osób otrzymasz nagrodę. I tu ta nagroda jest największa, bo jest 6144 BNB razy 4096 osób. Łącznie, jak sumujemy te nagrody ze wszystkich poziomów, będzie to 33,5 tysiąca BNB. Kto ma kalkulator pod ręką?
Poczekaj moment. Mówisz nam o...
Jeśli się nie boicie dużych cyfr, policzcie.
Poczekaj moment, bo powiedziałeś, że wykupujemy pierwszych 6 poziomów, a żeby otrzymać profity z poziomu 7, 8, tam do 12, to oczywiście najpierw musimy sobie wykupić ten poziom 7, 8 i tak dalej, tak?
Zgadza się, więc teraz tak.
Okej.
W momencie, kiedy ja mówiłem tutaj na początek obejmujesz posiadanie pierwsze 6 pakietów, które dają ci prawo pobierania nagród z pierwszych 6 poziomów. A potem już zobacz, zarabiasz pierwszego poziomu, z drugiego, z trzeciego, z czwartego, zarabiasz i z tych zarobionych dokonujesz tak zwanego upgrade'u, czyli dokupujesz sobie wtedy wyższe poziomy.
Okej, ja to rozumiem.
Zaraz zobaczymy w tabelce, jak to wygląda.
Rozumiem, trzeba pilnować struktury.
Wygląda to tak. Wygląda to tak. Zobacz, z pierwszych 6 poziomów możesz otrzymać prawie 8 BNB. O, tutaj. Jeżeli to sumujemy, to jest te 7,99 coś tam było, tak? I teraz
Okej.
jeżeli już zarobisz z poziomu drugiego, trzeciego, czwartego, możesz spokojnie sobie nabyć czy objąć posiadanie pakiet wyższy, siódmy, ósmy, dziewiąty, z tych środków, które już będą zgromadzone na Twoim portfelu, po to, żeby nabyć prawo do pobierania tantiem i nagród z poziomów wyższych. Więc jednorazowo wykładamy z kieszeni czy też z portfela 0,2 BNB po to, żeby uruchomić sobie taki wielopoziomowy biznes. Biznes w trzech prostych krokach. Instalujesz portfel, uruchamiasz sobie swój smart contract, czy podpinasz się do smart kontraktu, który jest poprzez rejestrację, polecasz to innym osobom, minimum dwóch, żeby ten biznes zaczął pracować dla ciebie i przynosić ci dochody. Możesz polecać to większej ilości osób, wtedy będzie się szybciej rozwijał. Jeżeli zainteresowała Cię ta informacja, skontaktuj się z osobą, od której ją otrzymałeś.